Już się nie klęczy, bo to jest przeszkadza, bo to jest jakieś takie, bym powiedział, no nie, no jakieś takie. No nie klękaj, nie klękaj, no nie, no nie. No przyjdzie czas, kiedy nikt z nas nie będzie już mógł klękać, bo już będzie starszy, a to jest przywilej starości, to jest przywilej niepełnosprawności, prawda? Bardzo się dzisiaj rozochociłem, ale już zamknę swoje usta, żeby za dużo nie powiedzieć, bo to jest miejsce modlitwy i miejsce akademickie, więc byle czego nie można mówić tak na wiatr. Prawda? Ksiądz Jacek, zobaczcie, jego się nie czyta, tylko jego się smakuje. Smakować to, rozkoszować się, po prostu zdanie po zdaniu zbierać. I jeżeli duch nasz będzie zdrowy, to wszystkie inne sprawy się ułożą. Dlatego, że powściągliwość i praca narody wzbogaca, a ludzie o prawych sercach czystych nikogo nie będą potrafili sobie wybrać jak ludzi o podobnych sercach, prawda? Kiedy upadnie bajer, kiedy upadnie fikumyku na patyku, wtedy, wtedy po prostu no, to, co jest kołtunem, będzie musiało być zamiecione i odrzucone, prawda? Co mówi święty Tomasz na przykład na temat toalety? Mówi, że w porządnym pałacu musi być toaleta, prawda? Czyli ustęp, tak? Tak i w naszej ojczyźnie musi ten ustęp też być. I tam się właśnie te wszystkie sprawy powinny znaleźć.
Puścić wodą.
Ale to jest odosobnione, prawda?
Wodą.
Zamknięte, zdezynfekowane, żeby nie, za bardzo nie cuchnęło, prawda?
Ustawić to w ustępach teraz.
Zobaczcie, jaka to mądrość świętego Tomasza, nawet w sprawach tych toalet, toalety, prawda? No a u nas niestety na ten czas się to wszystko, prawda?
Miłość świętego Tomasza.
I, i mówią, że, że to trzeba kosztować i tego, i tego. No weź mleko, na przykład od krowy schłodzone, wlej do tego, y, co się nazywa tym y, właśnie, i, i kosztuj i tego, i tego, no. No przecież to, przecież to jest nienormalne, no, prawda, no. Przecież to jest, przecież to jest nienaturalne, niedorzeczne. A oni nam mówią, tak, to jest takie miłe i w ogóle to jest atrakcyjne, mówią jeszcze, prawda? Oj, tak, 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 tak. Dobrze, serdecznie mógł zapłać za... Jeszcze są encykliki do nabycia. Proszę mi poczytać przecież.
A teraz jeszcze.
A nie, książeczkę, przepraszam. Teraz już będzie błogosławieństwo, ale jeszcze rachunek sumienia. Nie zawiążesz, jak mówią, gęby wołu młócącemu.
Prawda? Ale też gdzie się y, drwa rąbie, tam wióry i za te wióry, i za te plewy, które czasem też polecą, przepraszamy Pana Boga za wszelkie zło, za złe uczynki dnia dzisiejszego, za złe słowa, za złe myśli, za brak modlitwy za naszych nieprzyjaciół. Przepraszamy Cię, Boże. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i
wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem
myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych,
i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego.
Przebaczenia, darowania, odpuszczenia wszystkich grzechów naszych niech nam udzieli Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi, strzeże, zachowa w zdrowiu, chroni od wszelkiego zła Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.